Sponsorem programu jest Goliard, producent makaronów.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witejcie, kochani ludkowie, w tyn zimowy czas, a dzisiej przywędrowali my wedle naszego szlaku kulinarnego Śląskie Smaki do Orzeszowoszczyc, do Zajazdu Kasztelańskiego. Jest tu fest piyknie, ale przede wszystkim echt po ślōnsku, po naszymu, a jak po naszymu, to musi być smacznie. Bydōm krupnioki, żymloki i inksze dobroci. Beztōż musicie zostać z nami, bo to już chyba styknie, żebyście tam siedzieli przed ekranami. Idymy warzić. Kochani ludkowie, sōm my we piyknych wnyntrzach Dōmu Ślōnskij Kultury w Orzeszu, a jak Dōm Ślōnskij Kultury, to tyż musi być echt po ślōnsku, czyli krupniok i żymlok. Ale żeby troszka to, wiycie, urozmaicić i żeby tak było po mojimu, zrobiymy sie dzisiej tako szumno zapiekanka właśnie z krupniokiym i żymlokiym. Do tego potrzebujymy mlyko, masło, cebula, troszka gałki, sōl, korzyni, wiadōmo. Nudle mogōm być taki coś à la na łazanki, troszka kejzy, żeby nōm to wszystko chyciło. I to z tego wszystkigo zrobiymy w takij forymce. Zrobiymy zapiekanka, dōmy do piekarŏka, ale bydymy jōm podŏwać na zimno, skiż tego, żeby nōm sie to wszystko niy wydziywało, ino sie trzimało do kupy i żeby to było fajne w przekroju, ale żeby to było take piykniejsze, to dōmy tam jeszcze trocha zieleniny i bydzie richtig smacznie. Nojprzōd co, to suchejcie, pytluje mi już tu woda. Woda mōm posolōno. No i teroz te moje nudle musza uwarzić i bardzo ważnŏ rzecz, tak jak dycki gŏdōm, żebyście se do nudli dali ôleju, żeby wōm sie niy klejiły, to teroz bydzie blank inakszy, bo ôleju niy dŏwōmy, bo nudle majōm sie kleić, a powiym wōm czymu. Ône majōm chytać właśnie ta zołza, a bydymy robić zołza beszamelowŏ. Ja, no to sujymy. Tak, to lekko to przefyrlōm. Przikryjymy i niych sie warzi ku chwale Bożej. I jŏ teroz zrobiã jedna rzecz na maśle. Zeszkla cebulka, skiż tego, że do krupnioka, do żymloka to aż sie prosi, żeby ta cebula tam była i ôna tyż w naszyj zapiekance musi być. Tako kosteczka. Niy musi to być ganc drobno, bo żŏdyn z tego szczylać niy bydzie.
I na tym masełku se to fajnie zeszklymy. Tak. I wciepujymy cebulka. Tak ino zeszklić. W ślōnskij kuchni cebula zawsze była i było tyj cebule dużo. I tak jak gŏdōm, bez zima trza cebule jeść dużo, skiż tego, że ôna mŏ bardzo dużo witaminy C. Zresztōm, fto niy pamiyntŏ syropu z cebule, jak tak w karku drze, to ino nojlepszy je syrop z cebule, troszka miodu, wiadōmo, czosnku. Take to je. Może niy smaczne, ale za to bardzo zdrowe. I nudle już se teroz dōm na kroj. A jŏ w miyndzyczasie, jak mi sie cebulka robi, suchejcie, bydymy robić ta nasza zołza beszamelowŏ, czyli pōł kostki masła, do tego dōmy mōnka, zalejymy to mlykiym i zrobia taki luźny beszamel i bardzo ważnŏ rzecz, dużo natki pietruszki, żeby to było take fajne, zielōne. No i musi tyż być gałka. Pietruszka mōmy pokrōnżanŏ. Cebulka sie fajnie sieknie. Tyż jōm dōm na kroj. A jŏ w miyndzyczasie, suchejcie, wyszmaruja se już ta nasza forma. Najzwyczajnij w świecie bierecie masło i jedziecie po rantach, żeby nōm sie to tak niy poprzichytowało. Masełko mōmy roztopiōne, suchejcie, i teroz mōnka do tego tak dwie łyżki. Robimy lekko ze smożka. No i trza bydzie tak fajnie fyrlać, żeby niy było żŏdnych grudek. I pomalutku teroz bydymy wlywać mlyko, cały czas fyrlać. Tego mlyka troszka tu idzie, ale to sie musi wszystko fajnie rozbełtać, żeby niy było żŏdnych grudek. I zarŏz tyż tak bydzie. Moga se już dać tu sōl, korzyni i gałka. Tyj gałki tak, suchejcie, niy za dużo, bo gałka je fest intynsywnŏ, żeby potym tego niy przegnać. Myślã, że jeszcze tego mlyka tu cyknymy. Jak mi to bulknie, dōm tu natka pietruszki.
Tak. Jeszcze raz to do kupy wyferlą i już wyłączą kocher. No i co? Na spodek dowōmy nudle. Mamy masło, nie powinno się to aż to tak fest przychycić, a zresztą krupniok i żymlok puszczą tłuszcz. Nudle polewamy naszą zołzą. Nie musi tego być fest dużo, to chodzi o to, żeby te nudle się nam trzymały. Na spodek domy żymloka, to jest ganz egal, czy docie żymlok, czy krupniok. Układamy do naszej formy. I teraz uzaś nudle. A, bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Nudle, ale zaraz jeszcze, bo nudle wlezą w te dziurki. Teraz musimy dać tu jeszcze nasza cebulka. Tak po tym krupnioku i po żymloku. Właściwie po żymloku, bo krupniok przyjdzie na wierch. Tak. No i co? Nudle. Cebulka wonio. I zalewamy to naszą zołzą. Teraz to eno tak wezna troszkę rozpaćką równo. Tak, żeby to też wszystkich szpar się tam dostało. Żeby nam się z tego zrobiła richtig taka fajna zapiekaneczka. No i co? Uzaś dowōmy krupniok. I teraz musimy eno tu dać te nudle. Po wierchu posypiemy kejzą, ale nie sujecie tego zaraz, eno jak to się lekko fajnie nam popiecze, bo kejza się prędko spoli, a środek będzie nieprzepieczony. No i polewamy zaś po wierchu naszą zołzą. Równamy fajnie. Tak. Bardzo ważna rzecz, nie pieczecie tego w za wysokiej temperaturze, skiż tego, że mogłoby wam porozsadzać te żymloki i krupnioki. I teraz tak, z tym ida do piekarŏka, 160 stopni. Jak będziecie widzieć, że ranty odchodzą, to zapiekanka jest gotowa. I bardzo ważna rzecz, nie wyciepujecie tego zaraz, bo to się rozjedzie, no to musi fajnie wytyngnąć. A pod koniec zapiekania posypiemy to po wierchu kejzą, żeby się to tak fajnie schyciło.
Rączka gotuje, rączka gotuje.
Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, nasza zapiekanka troszka dziwno, bo krupniokowo-żymlokowo w piekarŏku, a my przechodzymy do kōnkretōw, a kōnkretym bydzie dobry karminadel na panczkraucie. Kożdy go na Ślōnsku znŏ i kożdymu szmakuje. A z karminadlym to mi sie tak ino jedna rzecz kojarzy, jak tyn ôjciec przichodziōł z tyj gruby i jŏd tyn procnie zrobiōny karminadel, a te bajtle na niego zaglōndały i ino wōniały to, co po karminadlu zostało. Dzisiej dziynki Bogu mōmy czasy, że karminadle sōm łacne, możymy ich jeść wiela chcymy. No i dzisiej se takigo karminadla zrobiymy. Kochani ludkowie, nojprzōd co to se pokrōnżōm ta jedna cebulka i bardzo ważnŏ rzecz. Jedni cebula dŏwajōm surowo, jŏ wychodzã z założyniŏ, żeby jednak ta cebula lekko zeszklić, skiż tego, że potym sie po tym karminadlu nōm tak, gŏdajōnc po ślōnsku, niy gyrco, niy ôdbijŏ, a tak jak dŏcie świyżo, to jednak cebula mŏ to do tego, że tak sie powoduje. Normalnie w kosteczka. Tego miynsa tu tak mōm z 80 deka. I troszka fetu dōmy, ôczywiście bez szpyrek, żeby nōm sie te szpyrki niy polyły. Czymu na fecie? Skiż tego, że mōmy karminadle wieprzowe, a jak wieprzowe miynso, to tyż wieprzowy tłuszcz. Niy za dużo, bo ta cebulka sie mŏ ino tak fajnie zeszklić. I jadymy z tym koksym. I ciach, miynsko do naszyj miski. Bardzo ważnŏ rzecz. Moja starka zawsze żymła moczyła w mlyku, skiż tego, że wtedy karminadle bydōm bardzij delikatne. Ôczywiście w wodzie tyż możecie moczyć, ale na mlyku bydzie dużo lepsze. Tak to jeszcze muszã wyciaprać, żeby ta żymła napiyła. I troszeczka to muszã ino tak ôsōnczyć. Zarŏz se tu ciepnã jajco. I reszta rzeczy. Tak, i kochani ludkowie, teroz se tu dōmy ta cebulka zeszklōnŏ. Tak, piyknie wōniŏ. I tak mŏ wōniać w cołkij chałupie. No i co? Jajeczko. Myślã, że jedne styknie. Sōl, korzyni. No i teroz to muszã ino do kupy wszystko wyfyrlać.
I tak zrobić, żeby moja masa była bardzo tako delikatno. Najgorsze na świecie to jest to, jak karminadel je twardy. Karminadle mają być mięciutkie, delikatne, a takie też bydōm. Przipōminōm ino, że niy dŏwōmy tu żŏdnych specjalnych mieszanek. Piyrwyj tam gospodynie niy miały nic takigo, a karminadle były jak ta lala. Miynsko sie nōm fajnie tu gryzie. Prziszoł czas na panczkraut. Jedni gŏdajōm ciap kapusta, jedni ciaper kapusta, a to i tak znaczy to samo. Do tego potrzebujemy pōł kila uwarzōnyj kiszōnyj kapusty, kilo kartofli, kere zarŏz posztamfuja, jedna cebula, no i musi być fet ze szpyrkami. Fet u mie sie gŏdŏ, bo ôczywiście w Katowicach czy tam w Siemianowicach gŏdajōm tuste, niy? No to co? Dōm se już tu kapusta i pamiyntejcie, muszōm być szpyrki. Muszōm być szpyrki. Do tego teroz dōm kilo kartofli. Tak, posztamfuja ich tu i przeciepna, tak. Kartofle mōmy fertig, suchejcie, i teroz kapucha. Dobrze, żeby była dobrze ôdcedzōnŏ, żeby tam dużo wody niy było, potym tyn panczkraut bydzie taki za fest wodnity. Do tego nasze kartofelki. Jedni cebula dŏwajōm, jedni niy dŏwajōm. Jŏ proponuja, żeby ta cebula dać, żeby to sie fajnie z cebulkōm przegryzło. Dōmy już tam listek. Właściwie jedyn, dwa, trzi, sztyry kulki ziela angielskigo. No i ta wspōmnianŏ już cebulka, ale jakby kery cebule niy mioł abo niy lubiōł, to bez tego tyż spokojnie może panczkraut zrobić. No i teroz to ino do kupy, suchejcie, trza dobrze wyfyrlać. Ôgiyń niy śmi być za wielki, żeby wōm sie to niy przipŏlyło. To sie mŏ pomalutku dymfować. Przikryjymy se to deklym, a my teroz bydymy formować nasze karminadle. Mōm tu bułka tartŏ, dōm se już tyż patelnia. Tak. I bardzo ważnŏ rzecz, że moczymy rynce w zimnyj wodzie. No i bierymy tako miara. Jeszcze to trzeba tak fajnie pościskać, poklaskać, porōwnać. No i mniej wiyncyj taki powinien być karminadel. Niy za hruby, żeby sie nōm pryndzyj przepiek. Grubości 1,5 cynta do bułki.
I już mamy pierwszego fajnego delikwenta, kiedy zaraz pójdzie na patelnię. Karminadle, słuchajcie, ukulane i teraz eno sprawdzę, jak tam mój panczkraut smakowo. Zaraz do ciutek Maggi, bo ku kapuście Maggi troszkę możemy cyknąć, ale minimalnie, żeby tego nie przegnać, bo Maggi jest intensywny. Tak, korzenią. I soli. Teraz to ino przefyrlamy. I niech se to jeszcze pomału usiedzi, a ja już pieka, a właściwie smaża nasze karminadle. No i ciepiemy nasze. Pamiętajcie, na fecie, wtedy będą fajne, złociste. Kochani ludkowie, wszystko mamy nagotowane. Mogę śmiało nakładać na talerz, a wygląda to wszystko przedobrze. Na środek domy nasz panszkraut. Ale wonio, a jak smakować będzie. I na to eno teraz pięknie z wierchu domy se ze trzy nasze szumne karminadle. Kochani ludkowie, co tu dużo gadać. Zróbcie se w doma, pospomínajcie se dobre smaki, bo takie smaki naprawdę warto mieć doma.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Karminadle z panszkrautym zjedzone, co zresztą widać, słuchajcie, ale my se dzisiaj pomaszkiecili, a jak konkretny łobiot, to też musi być konkretny deser i będą po mojemu ajerkuchy z jabłkami, a do tych, co nie poradzą po śląsku, to będą placki z kiszki, a jak nie wiedzą, co to jest kiszka, to niech kombinują. Będą najzwyklejsze racuchy z jabłkami. Do tego potrzebujemy kiszka, czyli kwaśne mleko, 400 ml, tu tego mom, to taki jeden kubeczek będzie z tego wylaził. Do tego domy se dwa jajca, zaraz to wszystko ufyrlamy z tymi jajcami. Jedni tam ubijają białka, słuchajcie, z tego żaden nie będzie szczylał. Do sie natron, to to wszystko się dźwignie. Natron, czyli soda, bo do tego przyjdą dwie łyżeczki właśnie natronu, jeden cukier wanilinowy, cukier do szmaku, jedni lubią bardziej słodki, jedni mniej słodki i tak ze 33 deka mąki pszennej. Mogę to już wszystko tu suć i do tego oczywiście, żeby fajnie woniało, domy jabłka. Jabłka otrzymy na łoczku. Teraz jeszcze cukier.
No i mąka. Ajerkuchy muszą być na tyle gęste, żeby nie rozjeżdżały się, jak ich byda tu na patelnia fajnie kielnią wlewał, ale nie mogą być też takie zafeskitowate, no bo będą twardawe. Tak. No i teraz se pocza no te nasze jabłka. Jedni jeszcze lubią, ja też osobiście, skórzyca, ale nie każdy ten cynamon jakoś tak toleruje, bez to już dzisiaj zrobimy tak bardziej uniwersalnie. I pamiętajcie, żeby jabłka były fajne, pokwaskowate. No te jabłka są fest wielkie, to nie wiem, czy dwa aż całe dom. Normalnie to spokojnie dwa całe jabłka mogę dać, ale te są rychtyk wiele, żeby potem nie przedobrzyć, bo to ciasto tego nie udźwignie. Na razie dom tela wiele mom, słuchajcie. No i teraz te nasze jabłuszka włącza sobie już nasza patelka. Jabłka do tego. Teraz do kupy trzeba wyfyrlać. O, myślę, że więcej tych jabłek nie dam, bo by były same jabłka. No i jak mi się nagrzeje patelka, wleję tam olej. Jak olej się nagrzeje, będziemy smażyć nasze ajerkuchy czy placki z kiszki, zwoł jak zwoł. No i co, kochani ludkowie, spróbujemy sobie wlać. No już prawie ten nasz tłuszcz jest na tyle nagrzoty. Pamiętajcie, żeby temperatura nie była za wysoko, żeby wam się to nie spolyło, a żeby ajerkuchy były fajne, złociste. I lejemy dalej. Kochani ludkowie, mamy piękne, złociste nasze ajerkuchy. Teraz nic, ino ich trzeba przełożyć na ten szumnie przygotowany talerz. No i powiem wam ino tyle, że takie ajerkuchy nie zawsze idzie idealnie ich wycyrklować, żeby były okrągłe, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby było smacznie, a one takie są. Ino trzeba po wierchu popudrować i na takie pyszności możecie przyjechać tu do Orzeszo albo se zrobić doma, a naprawdę bajtle będą zadowolone, że taki dobry maszket żeście im zrobili.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, wszystko nawarzone, napieczone, ajerkuchy i moja dziwna zapiekanka z nudlami i z krupniokiem, ale wygląda dobrze, a smakować zapewniam będzie jeszcze lepsze, a są ze mną sami właściciele Zajazdu Kasztelańskiego, pani Iwona i Adam Gorol. Nazwisko mocie przesuperowe i o dycki jak się śmieja, bo takie fajne, nie? Bo są W miejscu, kiere sie nazywŏ Dōm
Śląskiej Kultury, dlatego tak bardzo pasuje.
Tak fajnie pasuje, ale właśnie ô to chodzi, żeby było śmiesznie. I jŏ to tak suna skiż tego, że ta zapiekanka, ôna jeszcze niy wytyngła do kōńca, a niy chcã, żeby sie ta moja proca poszła na marne. Prōbujcie, kosztujcie, jakie mi to wyszło, a jŏ se zarŏz sprōbujã tego, co je waszōm specjalnościōm. No bo właśnie, kuchnia ślōnskŏ to je u was numer 1.
Tak, jak najbardziej. Specjalizujemy się właśnie w kuchni śląskiej, tradycyjnej kuchni śląskiej.
Czyli generalnie u was receptury sōm autentyczne, sōm zbliżōne do tych najbardziej archaicznych, do tych najprostszych, ale jŏ zawsze gŏdōm, że najprostsze rzeczy sōm najlepsze.
Najsmaczniejsze, to jest prawda. To widzimy właśnie po naszych klientach.
Przede wszystkim tutaj trzeba powiedzieć, że program Szlak Śląskich Smaków, program Śląskiej Organizacji Turystycznej idealnie komponuje z naszym programem naszej działalności tutaj w Zajeździe Kasztelańskim, bo tak jak wspomnieliśmy wcześniej o Domu Śląskiej Kultury, to od 2 lat nasz zajazd jakby poza działalnością podstawową, gastronomiczną, prowadzi działalność kulturową. I właśnie dodaliśmy do naszej nazwy drugi człon, nazwę Dom Śląskiej Kultury. A co za tym idzie, co jest ideą tej działalności, to propagowanie na Śląsku tutaj właśnie śląskiej kultury, śląskiej gwary, no i również śląskiej kuchni, śląskich tradycji, gdzie ta kuchnia się...
To jest całość.
To jest kultura, to jest jedna wielka całość. Także, tak jak wspomniałem, ten program Szlak Śląskich Smaków idealnie komponuje właśnie z tym, co my tutaj chcemy robić, co robimy i w tym kierunku właśnie się Rozwijamy.
podąża.
I niech tak zostanie do końca świata. Kochani ludkowie, wy se w końcu pojedzcie.
<laughs> Już mamy
Kochani ludkowie, my sie zaś widzymy za tydziyń. Oczywiście bydymy w ciekawych miejscach. Zaglōndejcie, kaj tam bydymy. A jakbyście prawie chcieli sobie pospōminać, co my tu dzisiej pichcili, to wleźcie na strōna www.raczkagotuje.tvp.pl. Cyknijcie tyż fotka choćby takij zapiekance i poślijcie na mojigo Facebooka, jako wōm to wszysko wyszło, a my sie zaś widzymy za tydziyń w ciekawych miejscach. No jakbyście prawie chcieli tyż posłuchać, to we środa byda tyż w radioku. Trzimajcie sie, pysk i co, szmakuje?
Rewelacja.
Ja?
Niebo.
Pierwszy raz jem, ale
rewelacja.
Ja się tego
Może pozwolisz, że ja cię obsłużę.
Ja myślę, że nic nie
Krupniok w wersji fusion.
Żeby w naszym menu ta twoja zapiekanka się znalazła.
Jakie chrupiące. Sōm se pochwala, niy? A to...
Ale masz co chwalić.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Sponsorem programu jest Goliard, producent makaronów.